Sylwester Kasprzewski, radca prawny. Dzień dobry. Zagrożenia związane z inwestowaniem w nieruchomości na wynajem. W każdym biznesie są sytuacje, które wymagają naszej interwencji. Dzisiaj powiem Wam trochę o tym, jak radzimy sobie z sytuacjami kryzysowymi w przypadku nieruchomości na wynajem. Zagrożenie numer jeden. Wady nieruchomości. Kupując nieruchomość, także na wynajem, możecie spotkać się z sytuacją, w której ta nieruchomość będzie obciążona albo wadą fizyczną, albo wadą prawną. Jak sobie z taką sytuacją radzić? Tak naprawdę najlepszym rozwiązaniem i w zasadzie jedynym prawidłowym jest dokładne sprawdzenie stanu nieruchomości przed jej zakupem. Sprawdzamy dokumenty, sprawdzamy stan techniczny, rozmawiamy z sąsiadami. Jeżeli jest potrzeba, kierujemy swoje kroki do sądu czy do urzędu miasta. Jeżeli wszystkie te czynności dokonamy w sposób prawidłowy, nabędziemy nieruchomość, która potem nas nie zaskoczy, która tych wad będzie po prostu pozbawiona. Zagrożenie numer dwa. Ekipa budowlana. Zakup nieruchomości na wynajem wiąże się bardzo często z koniecznością przeprowadzenia remontu. Do remontu, co oczywiste, potrzebna jest odpowiednia ekipa. Ekipa źle dobrana może być źródłem dużych kłopotów. Może być źródłem nieprawidłowo wykonanego remontu, może być źródłem opóźnień, może być źródłem tego, że właściciel czy też wynajmujący traci swoje pieniądze. Pieniądze, które by uzyskiwał w przypadku normalnego wynajmu. Dlatego planując w ogóle remont nieruchomości, planując inwestycje w nieruchomości, warto mieć sprawdzoną ekipę. Ekipę po pierwsze, na której można polegać, która pracę wykonuje swoje dobrze i terminowo. Zagrożenie numer trzy. Najemcy. Najemcy są moim ulubionym zagrożeniem. Ulubionym z jednego prostego względu. Kreatywność najemców potrafi przekraczać nasze wyobrażenia. To tak naprawdę od nich uczymy się tego, jak powinny wyglądać nasze umowy, a także to, w jaki sposób powinni najemcy być dobierani. Jak tworzyć procedury i dlaczego tak ważne jest przestrzeganie bezwzględne tych procedur. Najemca może być dla naszego inwestora źródłem dochodów albo źródłem problemu. Jeżeli źle dobierzemy tego najemcę, to jest bardzo prawdopodobne, że będziemy mieli problem albo z uzyskaniem czynszu najmu, albo na przykład ze zniszczeniami w mieszkaniu. Zagrożenie numer cztery. Urząd Skarbowy. Wokół podatków wyrosły przez ostatnie lata mity.
I nie jest to przypadkowe, bo ludzie rzeczywiście obawiają się tego, czy podatki, które płacą, czy biznes, który prowadzą, jest prawidłowy. Czy nie będzie taka sytuacja, że za jakiś czas zapuka do nich właśnie ktoś z urzędu skarbowego i naliczy zaległy podatek z karami, z opłatami, z różnego rodzaju odsetkami. Dlatego ważne jest, żeby korzystać z pomocy profesjonalistów. Zamiast bazować na własnej wiedzy, na własnych informacjach, lepiej oddać to profesjonaliście, który zajmie się obsługą księgową. Zaplanuje cały zakup nieruchomości, rozliczenie, a także ewentualne dalsze inwestycje w przyszłości. Zagrożenie numer pięć. Sąsiedzi. Z własnego doświadczenia wiem, że sąsiedzi mogą być albo naszym sprzymierzeńcem, albo naszym wrogiem. Nigdy do końca nie jesteśmy w stanie przewidzieć, w którym kierunku rozwinie się ta relacja, natomiast możemy podjąć starania zmierzające do tego, żeby z sąsiadami utrzymywać jak najlepsze relacje. Sąsiad może być pomocny w przypadku bieżącego monitorowania tego, co dzieje się z mieszkaniem. Możemy liczyć na jego pomoc w przekazywaniu informacji, kiedy w mieszkaniu dzieją się jakieś niepokojące rzeczy, na przykład imprezy, awantury i tak dalej. Sąsiad z drugiej strony może być zagrożeniem. Może utrudniać nam remont mieszkania, może próbować składać donosy do różnego rodzaju instytucji. Stąd też bardzo ważne jest, żeby starać się z sąsiadami utrzymywać jak najlepsze relacje. Zagrożenie numer sześć. Nieprzewidziane wydatki. W każdym mieszkaniu zdarzają się nieprzewidziane wydatki. Mogą to być jakieś uszkodzenia, które wynikają z eksploatacji, czy też z nieuwagi naszego najemcy. Jak przed tym się zabezpieczać? Po pierwsze, zawsze powinna być od najemcy pobierana kaucja. Z kaucji możemy pokrywać koszty naprawy, czy to zniszczeń, czy to zużycia eksploatacyjnego. Po drugie, warto zawsze ubezpieczać majątek. Ubezpieczyć możemy zarówno nieruchomość, jak i rzeczy, które się w niej znajdują, w tym sprzęt R T V czy A G D. Zagrożenia, o których wspominałem, mogą dotknąć każdego z Was. Jest to nieodłączna część inwestowania w nieruchomości. Dlatego dużą część naszej pracy, dużą część czasu poświęcamy na to, żeby być na nie przygotowanym. Wolimy zapobiegać niż leczyć. I z tym chcemy Wam pomóc. Radca prawny Sylwester Kasprzewski. Dziękuję za poświęcony czas.